Halo, cześć, siemanko, z tej strony Majonez i witam was w codziennym przeglądzie prezentów w Fortnite. Jest to dzień czwarty. I jeszcze zanim przejdziemy do chatki Sierżanta Zimy, zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia łapki w górę pod tym filmem, bo to mnie naprawdę motywuje do dalszej pracy. No i zapraszam was, was też na mój serwer Discord i na mój drugi kanał, linki będą w opisie. No i ja już wchodzę do chatki Sierżanta Zimy. Sorry, jak teraz znowu zgliczuję coś, ale jeszcze dzisiaj w ogóle nie wchodziłem tutaj. Co musi się wszystko wyrenderować. No, no i mieliśmy się sugerować najmniejszymi. Więc teoretycznie powinienem teraz ten otworzyć. Ale uznajmy, że jak już jedną stertę prezentów otwieramy, to tą jedną stertę otworzymy, więc otwieramy najmniejsze z tej sterty teraz. Dobra, to najmniejszy mi się wydaje, że te w sumie są równe. Ten jest jednym z większych, ten... Czekajcie, tak go wezmę. Sprawdzimy. Te trzy są takie same. <laughs> Dobra, to nie wiem, to jakieś losowanie. Może... Albo dobra, bierzemy niebieski. Mi się wydaje, że coś fajnego stąd będzie, bo jest od tego gościa gumowego z karnetu. No to co? Postukamy, sprawdzimy, czy coś może ciekawego tam jest. Zobaczcie, płyta muzyczna jest ukryta. Ja tego akurat nie wiedziałem, więc takie, tak ciekawe teraz zauważyłem. Dobra, ja już otwieram ten prezencik. Zobaczymy, co nam dzisiaj wyskoczy. Błagam, coś fajnego. No mogło być coś lepszego. <laughs> Yy, mogła być emotka, gdzie jakby postać robi sweterek. No ale niestety trafiłem na yy, ekran wczytywania. Niestety. No, nie jest to najgorszy ekran wczytywania. Nawet mi się podoba. Ładny jest. Tak sobie wezmę. No taki spoko, taki świąteczny. Z tym sie- sierżantem zimą. Hmm. No liczyłem na coś lepszego, no ale skoro mamy taki ekran wczytywania, no to mamy ekran wczytywania i nic. Dobra, i zanim skończymy ten odcineczek, to zrobimy jeszcze szybki przeglądzik sklepu. Tak naprawdę nic za bardzo się nowego nie pojawiło, tylko wróciły narciary. Yy, tutaj ten gość wrócił, nie wiem czemu on akurat teraz, jak to jest bardziej taki wakacyjny skin mi się wydaje. No ale okej. Ten śpioch, groźna serenada. Mogę na chwilę włączyć muzykę i wam puścić to.
No, no to jest z tej, to jest z tej emoteczki, tej takiej, co się idzie z książką i się śpiewa kolendy. Spider-Manik dalej w sklepie, tutaj z M J i z Bierakiem. Tutaj te y, z zestawu Delta jeden, nowy skin Renia, y, emotka, rozpakowanie pan Miętowy i tutaj te takie, można powiedzieć, takie miniaturkowe skinki. Tutaj y, zakładka z dziadkiem do orzechów. No i wrócił pakiet Polarne Mrozy. Nie pamiętam, ile go nie było, chyba dosyć długo. Nie wiem, czy w tamtą zimę był ten pakiet. Naprawdę, nawet w sumie spoko pakiecik. Y, ja bym tutaj bardziej ze względu na fodolca go kupował. Y, y, I na ten, ten kilofik, bo mi się naprawdę podoba. No i lotnia też jest niczego sobie. No skinek taki średni, średni, ale ujdzie w tłoku. No i reszta pakietów chyba nic innego nie powracało. No tutaj też są te świąteczne, tutaj jest ta pakiet, to jest, jest ten pakiet technologiczny przyszłości, tutaj e, ekipa Fortnite. I to e, wszystko w tym odcinku, cześć.